Rosjan to sygnał do ostatecznego szturmu. Z ura na usta i z czerwonym sztandarem ruszają na pozycje niemieckie. Niemcy będą próbowali przebić się w kierunku słuchania, przebić się jeszcze tym korytarzem, tym samym życiodajnym przejściem, jakie wykuli sobie pięćset trzeciego Batalionu Czołgów Ciężkich S S. Zapalił się Panzerturm, zapalił się, zapaliła się wieża od Pantery, zapalił się także schron. W tym momencie to już nie jest ważne. W tym momencie ważne jest to, żeby doprowadzić natarcie do końca. Z płonącego Panterturma wyciągani są żołnierze jego obsługi. Wieża zapaliła się w środku. Nie było tam zgromadzonej amunicji, nie było tam zgromadzonych pocisków, które mogłyby eksplodować i rozerwać schron. Niemcy będą próbowali się przełamywać. Niemal wszyscy stracili życie. Rosjanie ruszają do ostatecznego szturmu. Rosjanie atakują. Fizylierzy drugiej Armii Gwardii generała Siemiona Bogdanowa dochodzą do, nie, do niemieckich pozycji. Nad zdobytym Panzerturmem powiewa czerwony sztandar. Jeszcze gdzieś tam bronią się niedobitki Volkssturmu. Jeden z grenadierów próbuje zakopać, wyrzucić oznaki swojej przynależności, ale dla Rosjan nie ma to znaczenia. W tym momencie bitwa o Arnswaldę dobiega końca. Jest dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dramat tego miasta, zniszczonego w większej części, właśnie się kończy.
Szanowni Państwo, podziękujmy brawami uczestnikom tego widowiska, podziękujmy brawami blisko dwustu osobom, które przyjechały z całej Polski, żeby odtworzyć te dramatyczne wydarzenia, które miały miejsce w Choszcznie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Drodzy Państwo, jeszcze prosimy nie wchodzić na pole walki. Jeszcze przez moment musimy uprzątnąć to jakże epickie pobojowisko. Musimy przede wszystkim rozbroić ładunki, tak żeby było bezpiecznie. Jeszcze moment, jeszcze chwila, a już będziemy mogli spotkać się z rekonstruktorami na miejscu boju. Już będzie można porozmawiać z nimi, obejrzeć sprzęt, broń. Oczywiście to wszystko jest dla Państwa dostępne w ramach obchodów siedemdziesiątej piątej pierwszej, przepraszam, rocznicy zakończenia walk o Arnswaldę w lutym czterdziestego piątego roku. Ja tylko przypomnę, że cały czas można korzystać, już schodząc mocno na ziemię, z darmowej grochówki, które ufundował, ufundowały władze miasta Choszczno. Także zapraszam serdecznie do posilenia się grochówką. No i już jeszcze chwileczkę, jeszcze moment, a będzie można wejść na pole. Czekamy na sygnał od pirotechnika, czy jest bezpiecznie, czy jest.